Witajcie, z tej strony Sebastian. Jest środa, godzina 4:30 rano i wybieram się właśnie na projekt w okolice Nowego Orleanu. Nie wiem dokładnie, jakie to jest miasteczko. Gdzieś chyba jakieś 2 godziny za Nowym Orleanem, więc stąd, nie wiem, około 6 godzin będziemy jechać. I będę jechał z kolegą. On będzie kierował. Mam nadzieję, że ja się w tym czasie prześpię. I postaram się nagrać coś z tego, jakiś materiał z tej wycieczki. Jest południe, jesteśmy gdzieś w Luizjanie, pośrodku niczego. Została nam może jeszcze godzinka jazdy. Jednak nie pospałem sobie do końca, ponieważ zmieniłem kierowcę. To jest Ford 250. Tak dziwnie się tym jeździ, nic specjalnego, naprawdę taką niską jakość się wyczuwa. Ale zobaczcie, jaka to jest okolica. I tutaj bardzo dużo krewetek się łowi w tych okolicach. Koniec świata. Tu nawet drzewa nie chcą rosnąć, jak widzicie. Za chwilkę będziemy płacić za przejazd tutaj mostem. Więc jak się zatrzymaliśmy, to pokażę, jak tutaj budynki wyglądają. I praktycznie wszystkie budynki właśnie są na takich słupach. Dlatego, że tutaj woda często wylewa. Trzeba przyznać, że strasznie powoli im to idzie. Tam tylko chyba jedna osoba obsługuje. Lewą stroną, żeby przejechać tak ta ciężarówka, trzeba mieć specjalną kartę, my jej nie mamy. Płacimy gotówką, a naprawdę to wychodzi jakieś, nie wiem, 2 minuty na samochód, bardzo powoli. A most wygląda tak w oddali. Okazuje się, że trwa to tak długo, ponieważ tu jest maszyna i niektórzy mają ogromne problemy, żeby z tej maszyny skorzystać, ponieważ odrzuca im karty kredytowe i tak dalej. Rekordzista stał tu 20 minut, zanim go przepuściła maszyna. Jakoś sobie poradziłem dosyć szybko, nie wiem, z czym ludzie mieli problem. A możliwe, że odrzucało im banknoty. Mnie na przykład jeden banknot odrzuciło. A można też kartą kredytową było płacić. Bardzo dziwny most.
On się wije, ten most, jak ta droga smoka w Dragon Ballu, bodajże było coś takiego. Gdy Goku wracał chyba z nieba. I opłata za nasz samochód, za tego Forda 250 to była $3. Zobaczcie na GPS-a. Masakrycznie to wygląda. Nawet są tutaj, zobaczcie, jakiś drugi wiadukt tutaj, czy drugi most tutaj dołącza. Czegoś takiego chyba nie ma w Polsce. Zobaczcie, skrzyżowanie mostów. To jest skrzyżowanie prawostronne. Fourchon, Grand Isle, coś takiego, to tak się tutaj nazywa. Jak się nie mylę, to ten dźwig taki tam daleko, nie wiem, czy go widać, się trzęsie trochę pewnie, a tam jest taki ogromny dźwig, jakiś, nie wiem, 2 km od nas, to chyba będzie to. Tutaj nawet z brzegów oddali widzę platformy wiertnicze, które już tam stoją niedaleko Nowego Orleanu, na Zatoce Meksykańskiej. Jak przybliżę, to pewnie będą za duże wstrząsy, żebyście to zobaczyli, ale uwierzcie mi, że tak jest. Bardzo dzikie miejsce, nietypowe. Zobaczcie ten <laughs> most. Gdybym jechał sam, to bym się zatrzymał, to pokazał, ale jadę z kolegą, więc nie mogę.
Shouldn't be
Jesteśmy na takiej średniej wielkości barce, też z dźwigiem dosyć sporym. I płynie właśnie po nas ta łódź. I ona zabierze nas na większą barkę. Ta większa nie może tutaj przypłynąć, ponieważ jest zbyt duża i się nie mieści w tym kanale, on jest za płytki. Nasze bagaże już czekają w koszu.
Luizjana pełną gębą. A to ja. <laughs> W ten sposób transportuję się tutaj na statek.
Yeah.
Dźwigiem. Dlatego lubię tą pracę, takie przygody jak w Luna Parku normalnie. Już jesteśmy na tym statku małym i teraz będziemy płynąć na dużą barkę.
I got a long drive.
Przepraszam, troszkę będzie wiało, ale nie mam mikrofonu zewnętrznego. Ja muszę sobie sprawdzić jakiś jeszcze jeden mikrofonik, taki malutki na kabelku z ochroną na wiatr, dlatego że ten duży jest zbyt problematyczny, a znowuż ten bezprzewodowy też za dużo czasu zajmuje takie podłączenie. Tam w oddali jest ta barka, z której wypłynęliśmy. Barka z dźwigiem i na coś podobnego, tylko że dużo większego teraz płyniemy. Ale wieje. Bardzo podobają mi się nazwy statków. Zawsze tworzą jakąś zwięzłą całość. Na przykład to jest seria Blue, Blue Tarpon, Blue Delphin. To jeszcze dwie przykładowe nazwy. Matka Teresa, a tutaj Thor. Szeroko się zrobiło w tym kanale. Założyłem ten mikrofon, żeby jednak nie wiało aż tak bardzo, dlatego że chcę zrobić porządne ujęcie tej barki, na którą płyniemy. Z tym dźwigiem. To jest przed nami. Zobaczcie, jak ona jest ogromna. Jak podpłyniemy bliżej, to mam nadzieję, że będzie lepiej widać, aczkolwiek no, może być problem uchwycić. Strasznie mocno wieje. Masakra. Jeszcze jedno ujęcie, jak nie jest zasłonięty. Zasłonięta. I tam z tyłu, za tym dźwigiem jest, jak to nazwać, accommodation na 300 osób. Więc wyobraźcie sobie, ile osób to obsługuje tą barkę. Tak to wygląda z bliższa.
Przy okazji dowiedziałem się, że tutaj właśnie ten port jest największym portem na Zatoce Meksykańskiej. Wynika to z jego położenia, że znajduje się w samym centrum, w samym sercu właśnie Zatoki Meksykańskiej. To jest floating port, tak to nazywałem, muszę przeczytać, co to znaczy, bo nie wiem. I tam właśnie mieszka około 300 osób i zepsuła im się klimatyzacja, dlatego przyjechaliśmy tutaj popracować nad tym. To jest barka. Jeszcze krótkie info, że jego udźwig to 1600 ton. 1600. Sporo, co? Krótkie ujęcie na stołówkę tutaj. Ogólnie byłem zbyt zajęty, żeby tutaj nagrywać w środku i mogłem nagrywać tak naprawdę tylko te rzeczy związane z pracą. Znaczy stołówkę też mogę, ale nie mogłem sobie wycieczek robić po tej barce i nagrywać. Zobaczcie, nawet maszynę tutaj mają taką jak w McDonaldzie. Nie trzeba sobie żałować. Ogólnie wyposażenie masakryczne, jedzenie bardzo dobre.